Pacjent, który stracił przytomność, prezentuje objawy zawału mięśnia sercowego, a upadając uderzył się o krawędź stołu i z dużym prawdopodobieństwem złamał żebro.
Robimy na dyżurną hemodynamikę.
3 minuty minęły. Po 3 minutach zadania ponownie traci przytomność, następuje zatrzymanie krążenia.
Jak coś, zaraz przyjedzie zespół.
Zespół powinien to zatrzymanie krążenia rozpoznać. Powinien rozpoznać uraz klatki piersiowej z następową odmą, tą odmę odbarczyć i poprowadzić resuscytację zgodnie z aktualnymi wytycznymi i standardami.
5, 6, 7, 8, 9, 30.
To, że to są zawody, to jest jedna rzecz, a druga rzecz to to, że to jest ciągły trening. To doskonalenie przez zawody również wpływa na jakość świadczeń udzielanych przez te zespoły w codziennej pracy tak naprawdę.
18 kg.
15 minut.
Co się dowiedziałeś od mamy? Dziecko się leczy na coś czy nie?
Nie, zdrowe jest.
Nie mamy butli jako takiej.
No dobra.